Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Piotrowski, jestem astrologiem, prezesem Polskiego Towarzystwa Astrologicznego. Z wykształcenia filozofem, autorem wielu książek na temat astrologii i licznych artykułów, wykładowcą astrologii, nauczycielem astrologii i mam przyjemność prze- przedstawić Państwu przebieg planet, czyli to, co się będzie działo w nadchodzącym tygodniu na niebie i jaki to będzie miało wpływ tutaj na nas, na Ziemi, czyli jaka, jaka będzie taka no, planetarna kolorystyka tego tygodnia od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli jak my tutaj się będziemy musieli, czy jakoś mogli, prawda, odnaleźć w tym, w tym zalewie tych, tych wpływów, które jednak będą dosyć trudne, wymagające od nas bardzo dużego skupienia, uważności, trzymania nerwów na wodzy. Jest to czas taki, ten, ten tydzień prze, prze, przed nami jest o tyle trudny, że jednak tu się formuje, yy, yy, znaczy wszystko zmierza jakby do opozycji Plutona z Mar- znaczy Marsa z Plutonem w znakach właśnie stałych Lwa i, wod- i, i Wodnika, i w to wszystko jeszcze wchodzi Słońce, które tutaj tą koniunkcję, znaczy tą opozycję jakoś uściśla, a ostatecznie ta koniunkcja potem Słońca z, księ- z Księżycem, czyli nów, który będzie miał miejsce z kolei w znaku Byka, będzie tym takim tutaj, no, tą trzecią nogą jakby, że tak, że tak powiem, z tego, z tego właśnie krzyża. I to jest taki czas trudny, pełen napięć, niebezpieczny też właściwie jakoś i taki, no, powodujący pewne poczucie, nawet bym powiedział, jakoś trwogi. W każdym razie takiego, takie poczucie, że będą się tutaj działy jednak rzeczy, które no nie tylko, że od nas nie, nie będą zależały, ale że jednak będziemy mieli takie poczucie, że dzieją się, że dzieje się coś takiego historycznego jednak, co może być takim no, pewnym przemodelowaniem e, jakoś porządku, że z jednej strony jest taki czas właśnie jakoś agresji i takiego tych, tych rozmaitych impulsów mściwości, e, przemocy, e, takiego opresyjności, a z drugiej strony jakaś też konieczność właściwie jakoś zawiadywania tymi, tymi wszystkimi, tą, tą całą energią, tą całą właśnie agresją jakoś, czyli umiejętność kierowania tego w odpowiednie, w, w, w odpowiednie strony, tak żeby to służyło jakoś powiedzmy naszemu rozwojowi i jakiejś powiedzmy poszerzeniu jakiejś tutaj świadomości. No ale to zanim to by nas, zanim to nastąpi, no to jednak tutaj gdzieś trzeba będzie przejść przez taką drogę no trochę wyboistą i to się wszystko już właściwie zaczyna od, od poniedziałku dwudziestego pierwszego, dwudziestego pierwszego kwietnia, kiedy to właśnie najpierw to będzie tak w ogóle, to jest bardzo ciekawie tutaj jakoś to niebo będzie nam że tak powiem, dawkować jakby te, te informacje, prawda, niebiańskie, te różne karty będzie tak odsłaniać w takich trochę jak w takim, prawda, jakimś dramacie greckim, że najpierw będziemy mieli do czynienia z kwadraturą Słońca z, z Marsem, czyli Słońce tutaj, które właśnie przebywa w znaku, w znaku Byka, utworzy kwadraturę do Marsa, który jest w znaku Lwa. I to będzie pierwszy taki akord, no jednak takiego pewnego napięcia, wyzwania. Sam, sama ta kwadratura jednak jest już takim pewnym zwiastunem czegoś takiego trudnego, niebezpiecznego, agresji, przemocy, prawda, konfliktu przede wszystkim, konfliktu z autorytetami, konfliktu militarnego, konfliktów na arenie międzynarodowej, ale także konfliktów tutaj w naszym życiu, w różnych takich nawet zupełnie wydawałoby się drobnych sytuacjach, a przynajmniej też pewnego, pewnego napięcia. To wszystko ma miejsce w znakach stałych, zaraz na początku właściwie tych znaków stałych, czyli Słońce ledwo co weszło do znaku Byka i już tworzy właśnie tutaj tą kwadraturę właśnie do, do Marsa i nie jest to ostatni tego typu, prawda, jakiś taki trudny, tru, trudny aspekt. To wszystko też ma miejsce właściwie na tak zwanej ostatniej kwadrze, kiedy tu Księżyc jeszcze jest z kolei z drugiej strony w kwadraturze do Słońca i niejako w tej, będąc w tej koniunkcji do Plutona, zapowiada tutaj ten, to, co się tu będzie formułować w ciągu, prawda, tych kolejnych dni z tym finałem właśnie na niedzielę dwudziestego siódmego, dwudziestego siódmego kwietnia, czyli tego takiego no, wysokiego jednak ryzyka przemocy, czy jakiejś nawet można powiedzieć, prawda, jakiejś destrukcji, czy przymusu, czy opresji, czy wywierania nacisku, wywierania wpływu, że my tutaj się poczujemy, prawda, z, no, poczujemy też, możemy zostać po prostu jakoś zmuszeni przez różne okoliczności, jakoś zewnętrzne, czy ekonomiczne, czy polityczne, czy jakieś inne, no do pewnego zmiany, prawda, jakoś tutaj kierunku, że poczujemy tak jakby tutaj okoliczności, bądź niektóre osoby, które są ważne, powiedzmy jakoś na świecie, będą wywierały presję tutaj na, na pewnej części, powiedzmy jakoś tutaj świata. Do końca to trudno powiedzieć, jak, jaka to byłaby by część, ale idzie taki, idą takie czasy, że tak powiem, czy idzie taki, taki czas tutaj teraz takiego no jednak niepokoju i to, co jest najważniejsze jakby przy tym wszystkim, to właśnie zachować, zachować w tym spokój, dla, dlatego że po pierwsze ma to miejsce właśnie sam, samo to, że tutaj mają miejsce te układy takie marsowo-solarno-plutoniczne, więc to jest, to jest tutaj taki nadmiar właściwie energii i trzeba to po prostu bardzo dobrze skanalizować, żeby to poszło w jakąś w miarę, prawda, jakąś taką konstruktywną stronę, czyli żeby coś zreformować, żeby coś zmienić, żeby zaprowadzić pewien nowy rodzaj jakiegoś porządku, ale żeby to było z pożytkiem nie tylko dla jakichś jednostek, ale z pożytkiem dla ogółu, co nie jest oczywiście takie proste.
To dodatkowo jeszcze ma to miejsce w znakach stałych, czyli w tym właśnie, w tej takiej uporczywości, w tym, co w tych znakach, które są najmniej jakoś tutaj elastyczne i podatne właściwie na zmiany, więc to nie tyle będzie tutaj jakaś gotowość do jakichś zmian, tylko raczej do właśnie wywierania tej presji, czy takiego wymuszania, prawda, tego, co, tego, co jest, co wydaje się być jakoś tutaj konieczne właśnie. I tym pierwszym akordem to jest już właściwie w ten świąteczny poniedziałek ta, ta kwadratura Słońca z Marsem, czyli pewien rodzaj niepokoju i, i konfliktu. Potem mamy w środę dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego kwietnia drugą, drugą odsłonę jakby tej właśnie kwadratury, czyli Słońce, które jest w znaku Byka, utworzy kwadraturę do Plutona, który jest w znaku Wodnika, czyli z kolei z tą, z tą drugą, po tej drugiej stronie, prawda, jakoś planetą przebywającą. Przypomnę, że Mars z Plutonem mają coś wspólnego ze, ze, ze sobą, dlatego że w tej astrologii nowoczesnej uznaje się, postrzega się właściwie Plutona jako wyższą oktawę Marsa, czyli mamy tu Marsa, prawda, z którym to Słońce najpierw tworzyło aspekt, potem przenosi tą energię właśnie na kwadraturę z Plutonem, który jest z kolei tą wyższą oktawą Marsa, no ale tak czy owak to jest ciągle jednak tutaj pozostajemy w takim gąszczu tego, tego nastroju takiego jednak no wojenno-militarnego, takiego opresyjnego, wymuszającego, manipulującego, więc no, zostajemy jakoś wciągnięty też w ogóle w taki, w taki pewien ciąg zdarzeń, który wydaje się być nieuchronny, nieodwracalny i zarazem jakiś taki no, nieodwołalny, od, od którego po prostu już nie ma, nie ma jakoś odejścia. I te zmiany, które tutaj są zapowiadane przez te, przez te aspekty, to są zmiany, które już można powiedzieć jakoś są stałe, w tym zna, zna, znaczeniu, że ten naruszają, prawda, pewien dotychczas jakoś ustalony porządek, albo przynajmniej zwiastują jakieś nowe procesy, które się będą budzić i które nie są jakimś, jakąś aberracją, tylko jednak jakimś takim kolejnym akordem jednak takim, no, z, który zwiastuje taką no, nieodwracalną, nieodwracalną zmianę, w której my wszyscy jakoś tutaj um, uczestniczymy. No być może ma to częściowo, to się też rozładuje jakoś, myślę, w ceremoniach pogrzebowych papieża Franciszka i potem w tym, w tym wszystkim, co nastąpi, ale tutaj też Też będzie jakiś pewnie nowy rozdział tutaj dla Kościoła, no bo każdy pontyfikat właściwie też jest takim, takim rozdziałem, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj to o to chodziło. Nie wydaje się, żeby Kościół miał nagle teraz po Franciszku, prawda, jakoś zmienić swój kierunek, czy jakąś, czy jakiś charakter, prawda, czy tą strategię, którą jednak Franciszek tutaj nadał, taką powiedzmy liberalną, prawda, jakąś taką postępową. Raczej chodzi tutaj o pewne konflikty międzynarodowe, które będą musiały zostać jakoś no, złagodzone, żeby nie doszło do jakiegoś takiego punktu jednak no, z, zwrotnego, czy takiego właśnie krytycznego. Więc sama ta kwadratura Słońca z Plutonem jest tym zwiastunem właśnie tego wymuszania, prawda, jakiegoś takiego wymuszania, manipulacji, opresyjności i takiego, no też po prostu niepokoju. No, to jest używanie siły przez jednostkę do celów, prawda, jakichś, nawet bym powiedział, jakichś takich strategicznych. W naszym życiu my możemy to wykorzystać jakoś, te układy do, tak jak powiedziałem już wcześniej, do pewnego takiego pogłębienia jakoś samoświadomości i do takiego no, szukania swojej mocy przede wszystkim, czyli tu, gdzie my możemy też wykorzystać jakąś swoją taką moc i, i to, co my na sobie też możemy jakoś wymusić, i czyli tam, gdzie my musimy tu bardziej słuchać siebie albo, albo, albo słuchać innych, to wszystko w ogóle ma miejsce właśnie w tych znakach stałych i w szczególny sposób odbiorą to, w ogóle w szczególny sposób będą na to narażone, czy jakoś to odczują, prawda, osoby właśnie spod znaku byka, spod znaku, spod znaku lwa, spod znaku wodnika, czy też te, które mają to jakoś z tym wodnikiem wiele do czynienia. I skorpion, w którym tutaj nic nie ma w tej chwili na niebie, żadna planeta tutaj, żaden obiekt nie przechodzi poza Lilith, nie przechodzi w znak, przez znak skor- skorpiona, chociaż gdyby uznać Lilith, to, to właściwie Lilith, ten czarny księżyc, prawda, ta, że tak powiem, pierwsza żona Adama tutaj, ona się tutaj w to miesza jakoś, zwłaszcza że Lilith z kolei to jest też taka jakaś część takiej energii plutonicznej, więc też tu, też tu, tylko że jakby tutaj gdybyśmy włączyli w to Lilith, no to jednak tutaj by trzeba zaakcentować pewien rodzaj nie, nie tylko nieuchronności, ale przede wszystkim cierpienia, bólu, odrzucenia, złości i takiej, no też jakoś chęci, chęci odwetu, ale pomijając tutaj Lilith, no to jednak tu to wszystko się skupi jakby na Skorpionie, dla, dlatego że Skorpion będzie tym znakiem, który będzie tutaj, no, będzie tym czwartym filarem, prawda, czy czwartą nogą tego, tego stołu, więc on da pewien rodzaj jakiejś takiej równowagi. Ale zważywszy na to, że Skorpion z kolei no, odbiera tą, ten cały półkrzyż właśnie poprzez tą Lilith, ten symbol cierpienia i zarazem archetyp takiego no, niespełnionego marzenia, rozczarowania i w związku z tym takiego bólu, e, złości, chęci właśnie odwetu i cierpienia. Więc no tu się nam robi taki, właściwie to jakoś pod, pod, podkreśla, jakiś niesłychanie dramatyczny, dramatyczny czas, albo przynajmniej takiego poczucia, prawda, jakoś, że będziemy uczestniczyć w czymś, co, co będzie jednak bardzo no, no niebezpieczne, ale w takim sensie też, że będziemy mieli takie poczucie, że tu się dzieje na, naprawdę jakiś, jakiś kawałek historii, że, że, że uczestniczymy w czymś, w czymś takim historycznym. Nawet jeżeli miałoby być to coś takiego zupełnie, zupełnie lokalnego. I potem mamy, potem mamy kolejną tutaj konfigurację, to jest w piątek, dwudziestego piątego kwietnia, kiedy Wenus tutaj pod koniec, pod koniec znaku Ryb utworzy koniunkcję do Saturna. Ona tam była cały czas blisko tego Saturna, akurat w piątek tutaj dwudziestego piątego utworzy, że tak powiem, matematycznie uściśli po prostu ten, ten aspekt. Po raz kolejny zresztą w, w tym takim krótkim czasie, ponieważ ta Wenus niedawno wyszła z retrogradacji, więc ona tak naprawdę stała prawie że w miejscu, prawda, poruszała się niezwykle wolno, więc teraz robi już trzecią właściwie tą koniunkcję z tym Saturnem, która w tym kontekście jakoś jest, wydaje się być bardzo potrzebna, dlatego że to jest to otrzeźwienie takie emocjonalne i zobaczenia, i zobaczenie przede wszystkim wagi pewnych sojuszy, pewnych układów, pewnych ustaleń, pewnych norm w relacjach partnerskich, czy to takich relacjach międzynarodowych, czy takich po prostu relacjach nawet w naszym po prostu takim jednostkowym ży- życiu, tych relacjach, które są oparte na właśnie pewnych umowach, na pewnej lojalności, na pewnych wzajemnych ustaleniach, na pewnym poszanowaniu jakiejś tutaj tej zasady wzaje-, wzajemności i takiego no też zaufania. Więc to się nam teraz tutaj jak najbardziej przyda i być może piątek w ogóle będzie takim, takim momentem, czy te okolice powiedzmy tej drugiej połowy tygodnia, takim momentem, kiedy jednak tutaj um, niekoniecznie, że to musi być zwy, zwycięstwo, prawda, rozumu nad, nad, nad emocjami, tylko raczej takie powściągnięcie, prawda, pewnych emocji i ustalenia tego, co jest przede wszystkim jakoś wspólne dla nas i tego wspólnego jakoś tutaj tutaj dobra, że ta właśnie koniunkcja tego Saturna, znaczy tej Wenus Saturny może o tym mówić w takim momencie zatrzymania po to, żeby zobaczyć tutaj, co, co mamy też do stracenia. Tu Wenus jest w dosyć trudnym położeniu, znaczy ona jest oczywiście w znaku swojej, swojego wywyższenia, więc jest tutaj bardzo dobrze przyjmowana i tu jej w, w tym sensie, prawda, jakoś zodiakalnie jej niczego nie brakuje, ale jednak jest w koniunkcji z Wenus i za chwilę, dos-, dosłownie za parę dni już w tym na, następnym ty, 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 tygodniu ona opuści znak Barana i wejdzie, znaczy opuści znak Ryb i wejdzie do znaku, do znaku Barana. Więc gdzie radykalnie właściwie zmieni się też jej godność i te procesy tutaj pokojowe też się mogą jeszcze bardziej, jeszcze bardziej jakoś tutaj no, skomplikować. Jest to w ogóle bardzo interesujące, że te wszystkie układy właśnie, te półkrzyże, czy nawet wielkie krzyże, jeżeli byśmy w to jeszcze włączyli właśnie tutaj Lilith, one dzieją się w momencie, kiedy tutaj Rosja ogłasza rozejm, prawda, czy jakiś rodzaj zawieszenia broni z Ukrainą, więc brzmi to na, nawet jakoś tak zatrważająco właściwie, czy to na pewno chodzi o zawieszenie broni, czy też na przegrupowanie, prawda, tutaj jakoś sił. No i mamy właśnie tą niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia, kiedy tu się dzieją dwie rzeczy. Jedna to jest właśnie ta opozycja wtedy Marsa z Plutonem, prawda, ona się wówczas uściśla. Przez cały ten tydzień ją mieliśmy jakoś gdzieś w tle, dlatego że Słońce najpierw zrobiło kwadraturę do Marsa, potem właśnie kwadraturę do Plutona, czyli ono było tym łącznikiem. Teraz te dwie planety już po prostu utworzyły tutaj, już utworzą w tą niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia tą właśnie opozycję. To samo to już jest takim jednak, budzi ogromne napięcie i jest to taka próba sił, dominacji, chęci zawładnięcia, prawda, jakoś tutaj jakąś częścią, nie wiem, świata, terytorium, jakoś za, za, zakwestionowania, prawda, jakoś tutaj wolności, więc czas takiej bardzo dużej mobilizacji też właśnie sił i, i energii. No i to wszystko się kończy, prawda, ten cały układ właśnie się kończy koniunkcją Słońca z Księżycem, czyli po prostu nowiem Księżyca w znaku Byka, który zwykle jest takim nowiem właśnie ożywczym, bo to jest ten drugi, można powiedzieć, wiosenny nów w tym kolejnym, w tym znaku, który przynosi już te trwałe, prawda, jakoś tutaj te trwałe rezultaty tych zmian, czy też tego nowego cyklu, który tu się rozpoczął wraz z tym wejściem Słońca do znaku Barana, czyli wraz z początkiem wiosny. Więc to z jednej strony jest utrwalenie pewnych tendencji i, utrwa-, i utrwalenie, że tak powiem, jakoś tutaj witalności. I gdyby tu abstrahować od tych pozostałych układów planet, to jest to jednak nów, który zachęca nas do pewnego takiego wejrzenia w to, co w życiu jest trwałe, to, co jest stabilne, to, co jest stałe, to, co jest nienaruszalne, w sensie i wartości ma-, ma-, materialnych, ale też wartości, powiedzmy, niematerialnych jakichś, w sensie takiego, takiego osadzenia jakby też w swoim poczuciu takiego bezpieczeństwa jakoś na przykład emocjonalnego, ale to, na, na czym my możemy po-, polegać, tam gdzie my, to na, na ile tutaj Czego my tak naprawdę potrzebujemy do, do tego, żeby mieć takie poczucie, że mamy stabilne, solidne, prawda, jakoś fundamenty w swoim życiu, jakieś takie nienaruszalne właśnie zasady, których my się możemy trzymać, że one w każdej chwili tutaj przetrwają jakieś próby czasu i jakieś wyzwania, prawda, jakieś kryzysy. No ale to jest taki nów, który będzie bardzo takim jednak głęboko sprawdzającym tutaj naszą umiejętność wytrzymania tej właśnie opresyjności, dlatego że ten nów stanie się po prostu tym ogniskiem tego półkrzyża właśnie spowodowanego przez to bycie w, w tym centrum, czy też w tym ognisku właśnie tej opozycji Marsa z Plutonem, a do tego tak naprawdę, w, gdzie byśmy jeszcze tutaj włączyli właśnie Lilith, tak na, naprawdę no, w, będącą częścią takiej kosmicznej figury właśnie Wielkiego Krzyża, rzadko pojawiającej się na niebie. To jest, no to nie jest figura typowo planetarna, bo jednak Lilith nie jest planetą, więc trudno tu mówić o półkrzyżu, znaczy o Wielkim Krzyżu planetarnym, no bo on dopiero się tworzy wtedy, gdybyśmy tu włączyli jakiś obiekt nieplanetarny, bo Lilith to jest, to jest po prostu apogeum orbity Księżyca, taki punkt, który się przesuwa no mniej więcej dziewięć lat przez cały, przez cały zodiak. Więc tu du, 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 dużo można by o tym mówić, więc nie będę tutaj teraz powtarzał rzeczy, które też, o, o których pisałem w swojej książce, o Lilith na przykład, więc, ale w każdym razie to na pewno tutaj jakoś właśnie to, ten, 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 tą całą konfigurację, prawda, udramatyzowuje, że tak powiem jakoś i sprawia, że tutaj w to obok tej przemocy, prawda, i tej opresyjności czy manipulacja, manipulacji włącza się jeszcze ten element no, bólu, cierpienia i wynikającej z tego właśnie jakiejś takiej no, agresji. No i mamy jeszcze dwa słowa na temat pustego kursu księżyca, który w tym tygodniu nie będzie jakoś specjalnie chyba jakoś dokuczliwy. dwudziestego drugiego kwietnia, czyli we wtorek, tuż przed północą o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt siedem do dnia następnego do siódmej osiem księżyc będzie szedł przez znak wodnika pustym kursem. No przypada to na nocne godziny, więc i tak tutaj jest mała szansa, żebyśmy coś takiego zrobili, co by miało jakieś jałowe konsekwencje. dwudziestego piątego w piątek od godziny czwartej pięćdziesiąt osiem, czyli tuż, no właściwie w takich godzinach wczesnorannych do wpół do dziesiątej rano, przed południem, kiedy księżyc będzie szedł przez znak ryb, ale to akurat kiedy idzie przez znak ryb, jak jest pustym kursem, nie przynosi niczego negatywnego, złego, tylko raczej to jest taki taki moment, że właśnie wszystko idzie dobrze, więc to akurat jest taki dobroczynny, że tak powiem, ten pusty kurs Księżyca. I potem mamy sobotę dwudziestego szóstego kwietnia od godziny osiemnastej dziewiętnaście do niedzieli dwudziestego siódmego dziewiętnastej osiemnaście, kiedy będzie właśnie ten pusty, kiedy ten księżyc będzie szedł pustym kursem przez znak Barana i to może nie będzie taki najlepszy czas, żeby robić tu jakieś takie, żeby podejmować jakieś działań, które byłyby nastawione, prawda, na takie eksponowanie tutaj ja i swojej indywidualności i odrębności. Myślę, że jakichś wielce du-, dużych okazji ku, ku temu specjalnie nie, nie będzie, bo to jednak przypada na weekend, ale warto jakoś mieć to na uwadze, żeby jakoś no, okiełznać tego typu, <clears throat> tego typu właśnie jakoś zapędy, zwłaszcza że to przy, przy, no, przypada na te godziny takie poprzedzające właśnie ten nów księżyca w znaku byka. No i mamy jeszcze godziny spalone, które w tym tygodniu wybiją trzy razy. dwudziestego pierwszego w poniedziałek od godziny trzeciej trzydzieści pięć do piętnastej trzydzieści pięć, przy czym te pierwsze cztery przypadają i tak na te godziny takie no wczesnoporanne, e, więc mm, raczej tutaj to nie są te godziny, w których moglibyśmy tu załatwiać jakieś sprawy, takie walki, prawda, o jakieś swoje interesy. Potem dwudziestego czwartego w czwartek od godziny szesnastej dwadzieścia trzy, czyli już od, już od tych godzin popołudniowych się zaczynają tego, te godziny właśnie spalone i potem dwudziestego siódmego, czyli to do, dopiero w niedzielę też od dwudziestej pierwszej trzydzieści, czyli zaraz po tym właśnie nowiu księżyca też się rozpoczynają te kolejne dwa, dwanaście godzin do dziewiątej trzydzieści dnia następnego, czyli w poniedziałek dwudziestego ósmego ósmego kwietnia. Więc tak, tak, tak to się przedstawia. Nie są to w, w tym, w tym tygodniu tego, tego, te godziny nie będą jakoś specjalnie do, dokuczliwe. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne, na kolejny mini wykład, który będzie już za tydzień.